Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, witajcie w kolejną niedzielę, ostatnią już niedzielę września. Przed nami ostatni tydzień, a w nim ostatnia sobota miesiąca, czyli zwyczajowy dzień, tak na serio, w którym chcemy świadomie łączyć się w modlitwie za wszystkich powołanych do małżeństwa. To przed nami w tym tygodniu, a my kroczymy sobie drogą Bożego Słowa od niedzieli do niedzieli, starając się przez cały tydzień żyć usłyszanym na początku pierwszego dnia tygodnia, czyli w niedzielę, Słowem. Od początku września, powiedzmy tego roku, do początku roku kalendarzowego jeszcze trochę zostało czasu. Od początku tego roku, nazwijmy to duszpasterskiego, szkolnego, w każdym razie po wakacjach, idziemy drogą wyznaczaną nam przez drugie czytanie ze świętym Pawłem. Do tej pory były to czytania z listu do Rzymian. Dziś to będzie czytanie z listu do Filipian. Chciałem jeszcze dopowiedzieć, że staram się wrzucać dla was te rozważania z niedziel sprzed 3 lat, które tyczyły się dokładnie tej samej liturgii słowa. Już wtedy, te 3 lata temu, ta niedziela na serio istniała, była ona wtedy pisana, więc jest dostępna na naszej stronie internetowej, czyli taknaserio.com. Staram się w opisach, tam gdzie wrzucamy te niedziele teraz w pliku dźwiękowym, umieszczać link do tamtych rozważań. One może były nawet takie, nawet nie może, po prostu były bardziej tyczące się wprost życia małżeńskiego. Teraz idę przynajmniej póki co taką linią bardziej ogólną i dlatego też wrzucam te rozważania sprzed 3 lat, żeby można było do nich wracać. Myślę, że wciąż one są aktualne i mogą pomóc czy poszerzyć konteksty, w których spotykamy się z tym słowem. Niemniej polecam wam, abyście jako małżonkowie, rodzice, osoby chodzące ze sobą, poszukujące drogi, żebyście też osobiście spotykali się z niedzielną liturgią słowa, czy to z tym czytaniem, które ja tutaj rozważam, czy z tym, które było rozważane 3 lata temu, czy z tym, które po prostu wy wybierzecie. Ważne, żeby do tego osobistego spotkania ze słowem po prostu w naszym życiu dochodziło, a niedziela jest szczególnym dniem.
Kiedy chcemy dać miejsce Panu Bogu, kiedy chcemy dać przestrzeń Panu Bogu do tego, żeby mógł do nas mówić, a my sobie też dać taką przestrzeń i możliwość na to, aby tego Pana Boga mówiącego do mnie po prostu usłyszeć. Bo w dniach powszednich może być to po prostu dla nas trudniejsze, a niedziela wydaje się być uprzywilejowanym dniem do tego, aby słuchać Pana Boga. Dzisiejsze niedzielne drugie czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian, rozdział 1, wersety od 20 do 27, przy czym tam są pewne niuanse jeszcze, 20c do 24 i potem 27a. Tak to wygląda w istocie rzeczy. Posłuchajmy drugiego czytania. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli zaś żyć w ciele to dla mnie owocna praca, cóż mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść, a być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze. Pozostawać zaś w ciele to bardziej konieczne ze względu na was. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Tyle święty Paweł w tym naszym dzisiejszym drugim czytaniu. Moi drodzy, mamy obraz do poprzedniej niedzieli, do poprzedniego tekstu. Mam nadzieję, że w ogóle w minionym tygodniu udało się wam żyć tą prawdą, jakoś ją sobie częściej przywoływać, uświadamiać i przekuwać w czyn, że należymy do Pana. Że to, co robię i jak robię, to bierze się z faktu, że wiem, kto jest moim Panem, do kogo ja należę. To tak jak kształtujecie wasze małżeńskie życie, wiedząc, do kogo należycie. Że należycie nawzajem do siebie jako małżonkowie. Jesteście swoimi. Ty jesteś jej, a ona jest twoja. I to determinuje, mam nadzieję, wasze zachowania. To, że jesteście wobec siebie, na siebie szczególnie wrażliwi. Że jesteście sobie szczególnie przychylni.
Że pamiętacie o tym, to co słyszymy w Pieśni nad Pieśniami. Mój miły jest mój, a ja jestem jego. Czy pamiętacie o tym we wszelkich zachowaniach, relacjach, sytuacjach życiowych, obojętnie czy ta, do której ty należysz, jest obok ciebie, czy może obok ciebie jej nie ma. I tak samo w życiu duchowym. Należymy do Pana. No obojętnie, czy ja sobie w danym momencie uświadamiam to, czy nie, no to zachowuję się tak, że to zachowanie wskazuje na to, do kogo ja należę, kto jest moim Panem. I dzisiaj otrzymujemy obrazek, konkret właśnie tego należenia do Pana. I wtedy mówił Paweł, i dziś mówi Paweł, wtedy do Rzymian, dziś do Filipian, a zawsze do nas. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus. To mi żywo przypomina to, czego słuchaliśmy tydzień temu. I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Nikt z nas nie umiera dla siebie i nikt z nas nie żyje dla siebie. I to jest ciekawe, też taki kontekst historyczny. To zeszłoniedzielne czytanie było z listu do Rzymian. Dzisiaj czytanie jest z listu do Filipian. Dzisiaj mamy do czynienia z Pawłem, który jest uwięziony i czeka na wyrok. No nikogo innego jak Cezara. Paweł wtedy tydzień temu pisał do Rzymian, a dziś pisze z Rzymu. I wtedy jakby pisał w teorii. Przywoływałem tydzień temu kontekst, dlaczego on pisze o tym, na co chce wskazać. Wspólnota rzymska była podzielona, pokłócona i tak dalej i on chciał im pokazać, co jest fundamentem, od którego powinni zacząć budować zgodę, jedność we wspólnocie. Że wszyscy należymy do Pana w życiu i w śmierci, we wszystkim. W każdym zachowaniu należymy do Pana. Ale można powiedzieć na użytek dzisiejszego rozważania, że wtedy Paweł teoretyzował.
A dziś Paweł pisze o sobie. Dziś to już nie jest tylko teoria. Dziś, co więcej, Paweł pokazuje, jak to, co głosił wtedy, jak dzisiaj tym żyje. I to w kontekście waszego powołania do małżeństwa można powiedzieć, że w momencie składania przysięgi małżeńskiej teoretyzowaliście. To uogólnienie jakieś, składaliście obietnice. I dzisiaj w taki sposób, patrząc na list do Filipian i na to zdanie, i na to połączenie z zeszłoniedzielną liturgią słowa, możecie zapytać siebie, no jak wygląda ten konkret w waszym życiu? Jak wy piszecie tę małżeńską przysięgę waszą codziennością właśnie? Oczywiście to ma też kontekst życia duchowego, kontekst sakramentalny. Sakramentu małżeństwa podałem przed chwilą. Każdy z nas należących do Chrystusa, czyli ludzi ochrzczonych, może zapytać, jak wygląda ten konkret sakramentu chrztu w moim życiu. Jak ja piszę to przymierze moje z Panem Bogiem w konkrecie mojej codzienności. To przymierze zawarte w momencie sakramentu chrztu. Jak ja pisałem to przymierze między mną a Panem Bogiem zawarte, czy jakoś zaktualizowane, <laughs> przepraszam za to zawieszenie, szukałem słowa, jak ja realizowałem to przymierze zaktualizowane tydzień temu w niedzielę, poprzez bycie na Eucharystii, poprzez słuchanie słowa, poprzez przyjęcie Komunii Świętej. Jak ja tym żyłem w konkrecie mojego tygodnia, mojej codzienności. Bo to mnie prowokuje do tych pytań, do tej refleksji. Paweł pisze dziś o sobie, pisze jako świadek, pisze jako ten, kto spełnia w swoim życiu te słowa, które on dziś, chciałoby się powiedzieć, wcześniej napisał do Rzymian, które rozważaliśmy tydzień temu, jakby z perspektywy teorii, rozważań. A dzisiaj Paweł pisze o sobie, powtórzę, Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Dlaczego Paweł to pisze? Tutaj znowu dziś dla nas ważny jest kontekst historyczny tego listu i sytuacji, w której znajdował się Paweł, pisząc list do Filipian. Paweł, już powiedziałem, jest w więzieniu i Paweł czeka na wyrok.
Jest więc, będąc w więzieniu, ograniczony w podejmowaniu decyzji. I to, że Paweł mówi o życiu lub o śmierci własnej, o dalszej działalności lub o jej braku, to Paweł mówi o tym wyroku, na który czeka. Paweł w momencie, w którym jest, nie wie, co się z nim stanie. Nie wie, czy zostanie skazany na śmierć, bo taka jest opcja, czy też może zostanie uniewinniony, wypuszczony i będzie mógł dalej działać, bo taka też jest opcja. Ale Paweł na wyrok sądu na ten moment już nie ma żadnego wpływu. On po prostu na niego czeka. Na pewne rzeczy w życiu nie mamy wpływu. Przypomina mi się tutaj dialog z Władcy Pierścieni, kiedy Frodo, dialog między Frodem a Gandalfem, kiedy Frodo mówi, że żałuje, że doczekał takich złych, podłych czasów. I Gandalf mu mówi, ale to jest poza twoim wyborem. My nie mamy na to wpływu, w jakich czasach żyjemy. Ale my decydujemy o tym, jak wykorzystamy dany nam czas. I to jest ważna też wskazówka w kontekście tego naszego dzisiejszego rozważania, tego czytania z listu do Filipian. Bo Paweł no właśnie tego nas uczy. Mówi i uczy, że bez względu na to, co będzie, się jakoś wielce tym nie zamartwia, co będzie. Dlaczego się nie zamartwia? Bo należy do Chrystusa. Bo dla niego żyć to Chrystus. Dlatego się nie zamartwia. I dlatego bez względu na to, co będzie, jaki wyrok zapadnie, to on, Paweł, będzie w tym szukał Chrystusa, bo należy do Chrystusa. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Obojętnie co przyjdzie, to Paweł w tym, co przyjdzie, będzie szukał Chrystusa. Będzie skupiony w tym, co go spotka, na Chrystusie. Czy przyjdzie mu pójść i oddać życie za Chrystusa, to będzie patrzył w Chrystusa. Czy przyjdzie mu dalej głosić Chrystusa, to będzie wpatrzony w Chrystusa, będzie głosił Chrystusa.
I w życiu więc, i w śmierci należymy do Pana. Chrystus będzie uwielbiony w moim ciele, czy to przez życie, czy przez śmierć. Czego Paweł nas uczy? Paweł uczy nas szukać Chrystusa we wszystkim. I uczy nas też tego, żeby nie zajmować się rzeczami, na które nie mamy wpływu. Po prostu je zostawić. Oczywiście to nie jest takie proste. Najlepiej może to mówić święty Paweł. Jego przyszłość to jest umrzeć w męczarniach, męczeńsko, albo żyć dalej. No, to jest wysokiej jakości próba. Wysokiej jakości dylemat. Wysokiej jakości niewiedza. Wysokiej jakości wyzwanie. Nie można tu powiedzieć, że a, co on tam wie, ja to mam problemy. No, siedzi chłop w więzieniu. Ciąży na nim wyrok śmierci. Więc to nie jest takie tanie, tak sobie powiedzieć. On to ma głęboko przemyślane. Więcej, on to ma głęboko przemodlone. Gdy Paweł mówi, dla mnie bowiem żyć to Chrystus, to on wie, co mówi. Wie, bo on należy do Chrystusa. Bo on ze względu na Chrystusa wszystko inne uznał za stratę. I dlatego, że on żyje tym, należę do Chrystusa. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus. Dlatego potrafi dostrzec dobro i w jednej, i w drugiej opcji. Widzi Chrystusa i w fakcie swojej śmierci. Śmierć jest mi zyskiem, powie. Ale widzi też go w dalszym życiu doczesnym. To o wiele lepsze, bardziej konieczne ze względu na was, powie. Żyć tu na ziemi, w doczesności. Tutaj też pokazuje Paweł, jak ma świadomość tego, że coś może być lepsze dla niego i coś może być lepsze dla wspólnoty.
Piękne jest to dzisiejsze czytanie i trudne. Trudne, bo jest ono wielkim wyzwaniem, bo to Pawłowe stwierdzenie umrzeć to zysk. No tak może powiedzieć tylko człowiek wiary. Tylko ten, kto istotnie żyje tym, że należy do Chrystusa i wie, że śmierć, że tu nie chodzi o śmierć jako o śmierć. Tu chodzi o życie. Śmierć jest mi zyskiem, bo śmierć jest przejściem do życia wiecznego, do bycia z Chrystusem w wieczności. Napisze w innym miejscu Paweł: odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu odda Pan. Ale zaraz potem dopowie jeszcze, ale nie tylko mnie, ale i wszystkim tym, którzy umiłowali pojawienie się Jego. To nie tak, że Paweł pragnie śmierci, to nie o to chodzi. On nie wzbrania się przed jednym, ani przed drugim, nie wzbrania się przed dalszym życiem w doczesności. On wie, że to byłoby bardziej konieczne ze względu na wspólnotę. Ale on ma to wszystko dobrze poukładane. Ta część, nawiążę do tych naszych rozważań z listu do Rzymian, ta część teologiczna, doktrynalna, to on to przerobił w sobie. On doskonale wie, na czym polega życie i jaka jest różnica między doczesnością a wiecznością. Zresztą będzie mówił o sobie w tych wątkach autobiograficznych w listach, że znam człowieka w Chrystusie, który został porwany do siódmego nieba. Czy w ciele nie wiem, czy poza ciałem też nie wiem, Bóg to wie. Ale widział rzeczy, których się nie godzi powtarzać. Nie dlatego, że takie straszne, ale dlatego, że tak niepojęte, tak piękne, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. I na koniec Paweł mówi dziś do Filipian i do nas, tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej. Czyli przesuwa akcent z siebie na tych, do których pisze, czyli też na nas, na każdego z nas. Sprawuj się w sposób godny Ewangelii, czyli w kontekście tego, co zostało powiedziane wcześniej, zapytaj siebie, jak to jest ze mną? Z moim czytaniem rzeczywistości, z moim wykorzystywaniem danego mi czasu. Czy Chrystus jest moim życiem? Czy ja szukam Chrystusa we wszystkich wydarzeniach? Czy ja dostrzegam Chrystusa we wszystkich wydarzeniach?
Czy ja nie ubóstwiam doczesności? Czyli innymi słowy, jak patrzę na perspektywę mojej śmierci? Co myślę o czekającej mnie śmierci? Jak się na nią przygotowuję, a może się nie przygotowuję? Jak uczysz, to może dla nich to nie jest jakaś najbliższa perspektywa, oby nie, ale jak uczysz odpowiedzialnego życia <coughs> przepraszam, w kontekście wieczności twoje dzieci. Jak uczysz je wybierać ze względu na Chrystusa, jak uczysz je czytać Chrystusa obecnego w ich życiu, obecnego w życiu waszej rodziny. I czy rzeczywiście potrafisz się zajmować w życiu tym, na co masz wpływ? Ale zajmować się i szukać we wszystkim Chrystusa. Żyć to Chrystus. Niech to będzie przesłaniem dla nas na ten tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen.